Siema widzowie, z tej strony Filip Floczek, witajcie w nowym odcinku z albumu Brainrotów i mamy tutaj uzbierz wszystko, 2 miliony mamy do zebrania. No dobra widzowie, więc zbieramy. Ty, ale mi tu dużo daje, już mamy 1 800 000, i jeszcze te nasze trzy tutaj brainroty. Nowe, oczywiście, epickie, epickie. Czemu? Takie epickie. I widzowie, nowość Cappuccino Assassino, myślałem, że będą powtórki. No właśnie o tym mówię. I widzowie, Madung! Yo, widzowie, co jest? Madung idzie, co jest, widzowie, nie? Jakim cudem? My mamy 2 miliony, ja mogę kupić tą złotą paczkę. Ty patrz, to słoneczna paczka. Słoneczna paczka. Ciekawe, ciekawe. Kolejna słoneczna, ale no, widzowie. O, jest mega dobrze, już mamy tutaj w naszym indeksiku kolejne dwa nowe brainroty. No i dobrze, widzowie. No patrzcie, tu już mamy tutaj brainrociki. I widzowie, tutaj dalej lecimy. Kupujemy sobie te karty, bo czemu by nie? Tutaj kolejne, tutaj stawiamy no kolejne karty. Zbyt wiele paczek, no really, serio, naprawdę musiało być zbyt wiele paczek, musiał tu być limit paczek. No w sumie musiałby być, bo by lagowało serwer, jakby ktoś miał cały ten podest zrobiony, opakowany z paczek. Ale dobra widzowie, tutaj no, nowy film jest z tego. Będę się starał jak najlepsze brainroty tutaj zdobyć. No i zbyt wiele paczek już tutaj. Kurde, poczekać. Dać położyć więcej nie mogą, no. Nie pozwalają. O, złota paczka tutaj kupiona, jeszcze takiej nie miałem w tych filmach. No kurde, no ja nie chcę pomijać, no. To jest najgorsze. Widzowie, tutaj będziemy no, otwierać paczki, na tym to w sumie polega. U, pakiet wody, szara paczka, dobra, kupuję oczywiście. Tutaj zaraz sobie pieniądze pozbieramy. Jeszcze tutaj otworzymy sobie paczki, tą złotą na później. No ale pewnie i tak zaraz los mnie, nie posłucham się i otworzę tą paczkę, ale No. <clears throat> Dobra, widzowie. Pierwsza złota paczka będzie otwierana za chwilę. Tutaj jeszcze sobie zbierzemy pieniądz, żeby tam mieć, zarobić trochę. Patrzcie już, widzowie, jak mamy dużo tych nocnych brainrotów. Ale czekaj. Gramararam en Madung to jest ten? Frigo Camelo znowu. To jest nocny brainrot? Garama i Madung. Jest! Jest! Widziałem nowego! Z wodnych! Patrz, patrz, patrz! Glorbo Frutto Drillo. No, fajnie. Przynajmniej mamy nowego. A nie to, co w tych zielonych kartach, gdzie nie mogę ciągle tego samego, chociaż jednego zdobyć nowego, no. Yo! Bobrito Bandito! Co jest, widzowie? Bobrito Bandito! Widzowie, tutaj kupujemy kolejne paczki, ale przynajmniej mamy nowego Brainrota, kolejnego Bobrito Bandito. Jezus, widzowie, Maria. Dobra, otwieramy złotą paczkę Chimpanzini Bananini. Ale co mi to daje? Poczekaj. Bo jak miałem srebrne paczki, to ta Boneka Ambalabu jest taka srebrna teraz. O, widzicie, widzowie? Albo Cocofanto Elefanto. Czyli w albumie mam też srebrną paczkę? O to to chodzi, czy nie? Bo ja nie wiem, widzowie, ja nie rozumiem. Za 3 miliony. Nocna paczka ta. No, skubany. No, no. Tak. Tutaj dalej lecimy sobie, tutaj kupujemy paczki. Szkoda, że tam dalej nie można wyjść, trzeba tylko czekać. Co tutaj dalej? Patrzymy tutaj. O, widzicie? I tam jest teraz złoty Chimpanzini Bananini, a był szary. A nawet może nie miał efektu kart. Ale widzowie, jeszcze tylko 3 minuty i będziemy mieli pakiet słoneczny. Nową kartę słoneczną. Jeszcze takiej nie miałem w mojej serii tutaj albumu Brainrotów. Widzowie, otwieramy. No nic nowego oczywiście, bo czemu by nie? Nic tutaj nie dadzą nowego. Ja będę ciągle otwierał te zielone paczki, aż nie dostanę. No i Boneka Ambalabu, Orca Lero, Olkara. No i tu lecimy dalej. Otwieramy Mateo, Boneka Ambalabu, Bry Bry Patapim. No nic tu nowego. Co to jest? Gwiezdny pakiet gwiazdowy. Gwiazdowy to na pewno tam jest ta. Jak to? Kurde. Uff.
Kurde, o co mi chodzi, widzowie? No, chodzi o to, że... Kurde, co ja chciałem powiedzieć? Ja już zapomniałem, bo myślałem o czymś jednym tutaj. Ale widzowie, że w tym pakiecie gwiezdnym to tam na pewno jest ta Girafa Celestre na przykład, nie wiem co dalej, ta satelita, ta taka jedna. Jest jeszcze ta Lawaka Saturno pewnie. No i tak dalej, no pewnie takie są tam rzeczy. Dobra. Dobra, poczekaliśmy sobie tutaj, zrobiłem cięcie małe, żeby zobaczyć tutaj, co dostaniemy, bo zrobiłem takiego skipa, żebyście nie musieli czekać, zanim to się wszystko zrobi. Drugi Sertima, Frigo Camelo. Ta Sahur! Dobra, już rozwiązałem to. Czyli jak tutaj będzie na przykład, widzowie, tak długo ta karta się tak odsłaniała. Dobra, możemy tutaj otworzyć to, to wtedy jest coś nowego. O, widzicie? Fruli Frula, co jest 802 na sekundę, widzowie. Ile to jest? Przepraszam bardzo. Jak dużo. Już prawie 1000. No widzowie, może to zrobimy tutaj. Mamy Fruli Frula. To jest pustynny brainrot. No tak, no. Że on był na pustyni w chacie. Z tam parasolkiem, czy tam no, w jakimś domeczku takim małym. Jezu, ja zapomniałem o tym. Co jeszcze jest taki pustynny brainrot? Liri lira lila. Może. No tak, no, może to nie, ale no, Rili rila rila to jest takie ten pustynny. Co jeszcze tutaj może być? Nie wiem. Krabrakadabra, szef ten. Na pewno. Albo to jest do wodnych, bo... A nie, no on do wodnych. Ta. O, tralalo, tralala. Go dawno nie miałem, tego tralalelo, ale dobra widzowie, tutaj otwieramy dalej jak zwykle, bo czemu by nie, i tak nam nie wydropi ten nasz nowy zielony, ten taki karta nasza nowa. I co dalej? Tutaj kupujemy, mamy 1 600 000 pieniędzy, tutaj co możemy jeszcze robić? No tylko paczki otwierać, no widzowie. Tutaj lecimy sobie dalej.
Nie wiem, czy dzisiaj live'a będę robił, ale chyba nie, bo tak, no widzowie, tutaj jakaś tęczowa, ta zielona paczka, co jest, widzowie? Tu ktoś ma jakąś bonekę ambalabu złotą, <laughs> złotą. Ja mam chimpanzini, bananini, nie no nie. A tak naprawdę to tutaj mamy, idziemy, no mamy, no idziemy tutaj, wchodzimy sobie, patrz, zobacz. Nie można więcej umieścić, no kurde, no jakby tak całą planszę się dało. O, Glorbo na ulepszaniu. Dobra, i patrzymy. Słabo trochę tutaj nam wydropiło, ale patrzcie, dwie legendarne. No te słoneczne, już mamy jednego. Będę na drugiego, proszę. Jest na drugiego. Dawaj, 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 biegnę, biegnę. Siup. Mamy kolejną kartę. A więc widzowie, dobra, lecimy tutaj dalej. I no, lecimy tutaj, kupujemy rzeczy. Czy kolejny odcinek z tego będzie, widzowie? No, nie wiem, już możliwe, że nie będzie. Może będzie, ale kiedyś tam. Może powrócę do tego, ale dobra, widzowie, jeszcze tutaj z innych gier różnych, przeróżnych trzeba nagrać tutaj coś. To więc no. Lecimy tutaj dalej, widzowie. Mamy, kurde, mało już pieniędzy. To jest o Jezu, już mam mało. Coraz mniej pieniędzy, widzowie, coraz biedniejszy się staje. Nie no nie, ale że w grze, no. Tutaj mamy 56 tysięcy, no mega dużo, mega dużo dostaliśmy. A tutaj 32 tysiące, kurde, poleciały z tego słonecznego, nie? Ech. Dobra, widzowie, no, co mam tutaj robić? Zbieramy pieniądze. Tutaj jeszcze otworzymy tą nową słoneczną, oby nie była powtórka. Oby był jakiś nowy, kurde, najlepszy. Bo tutaj taka jedna osoba, którą znam, ma już wszystkie z tych słonecznych, nawet tego najlepszego. Ona też z tego, ta osoba też z tego film nagrała. Ale nie jak otwierała te paczki, to więc widzowie, no tutaj lecimy dalej. Tutaj otwieramy, otwieramy jakieś szympanzini, bananini, kurde. Ty. Tutaj otwieramy dalej. Dobra, kolejne paczki tutaj kupujemy, bo nie ma co robić. Co tutaj dalej kupywać? No nie wiem, no przeróżne rzeczy. Tutaj nic nam nie wyleciało.
Wszystkie po kolei będę kupywał oprócz tych, na które mnie nie stać, bo i tak na tego zielonego poluję tą najlepszą kartę. Jeszcze tego co wiem, to jest Pipi chyba, kurde, jak ona miała tam. Nie pamiętam, widzowie. A więc no. Nie wiem. Tu, kurde. Pipi Watermelon. O, tak to chyba było, nie wiem, jakoś tak. Ale no, złota paczka księżycowa ta. Jezu, widzowie, coś to było. Patrz to, złota paczka. <laughs> No. Mamy tylko jedną z tych liściowych paczek. Ale no, nic tutaj nie trafiamy takiego przedobrego, nowego, nic. Nic. Dokładnie nic. Tutaj lecimy dalej, widzowie. Otwieramy. No i Frigo Kame. <laughs> To nie wiem, nie chcę mi się tego otwierać, bo to i tak wiem, że coś słabe rzeczy nie polecą. Bo to jest oczywiste, żeby jakieś bambicze rzeczy poleciały. Co tutaj jeszcze? No dobra, no tylko otwieramy. No i znowu Frigo Camelo. No widzicie, widzowie. Widzicie, sami to widzicie, że ja nie wiem, jakoś nie mam dzisiaj szczęścia do takich gier. Co tutaj jeszcze? No nie wiem, jakieś tam gry, no ale i tak pewnie i tak nie będę miał szczęścia. No. Mamy tutaj milion pieniędzy, ale co mi to da? No mało mi to da. Ale widzowie, no tutaj lecimy dalej. Bo czemu by nie? Ale widzowie, tutaj zbieramy pieniądze, mamy 1 200 000 już pieniędzy. Ale no i tak mało jest na te moje słoneczne paczki, bo jeszcze miliona nam brakuje, a tak dokładniej to 200 tysięcy, znaczy 900 tysięcy. I tutaj lecimy dalej, no bo tutaj nie ma co robić no w tej grze, tylko tutaj się paczki otwiera. Ale no przynajmniej opening jakiś jest. I to będzie już część druga tego filmu. Lecimy tutaj dalej. Kurde no. Spać mi się już chce od tego otwierania paczek. Nic nowego.
Same te same paczki, wszystko to samo leci. No widzicie, widzowie. Ciągle ten rybokot, kurde, jakiś. Szympanzini, nie wiem. Ja nie wiem, co mam robić, ale no. Może dzisiaj coś na żywo będzie. Nie wiadomo. Może będzie, może nie. I co tutaj dalej? No, kupujemy paczki, no tylko. Bo po co nie kupywać? Co dalej? No tutaj zbieramy pieniądze. A jak mamy na żywo robić, no to będzie na żywo. Tylko tutaj trzeba wymyślić sposób, jak to na żywo robić. Tutaj jest jakiś minionek, kurde. I on ma takie brainroty. No to... I on ma tego najlepszego, widzicie, widzowie, no. Pipi Watermelon. Czy tam, no jakoś tak to się tam nazywa. Ale widzowie, jest dobrze. No, z naszego albumu. Tutaj mamy sporo takich dobrych. Jeszcze minuta i będziemy mieli słoneczną paczkę. Tu jest jakaś paczka i teraz otwieramy wszystko tutaj naraz. Madung. No, dawno go nie miałem. Z tych epickich. No, ja to tak nazywam, że tutaj te niebieskie to są rzadkie, te są jakieś, nie wiem, zwykłe, najzwyczajniejsze. Srebrna paczka tutaj, no i znowu słoneczna idzie, ale ja nie mam na to pieniędzy. Może jakbym pozbierał, ale nie, no nie ma, nie, o, Bobrito Bandito. Też dawno go nie miałem. Dołączył do ciebie użytkownik Hektorek. To kurde, no ile tych osób będzie dołączyło? Już na kolejnym filmie znowu osoby jakieś dołączają do mnie. Ale ten Hektorek to jest tam taka jedna osoba też, która nagrywa na YouTubie, to więc no. Też znam. Widziałem się z tą osobą, tylko no, nie spotykam się dzień na co dzień, bo ona też nagrywa tam. To nie jest jaką moja dziewczyna, nie myślcie o tym, zdecydowanie nie. Bo tutaj, no, to nie myślcie, tak, bo to nieprawda nawet. No patrzcie, no Hektorek dołączył. Dobra, tutaj otwieramy te paczki jeszcze. Pootwieramy. Tak nic nowego nie będzie, bo to jest 0,6% szans. Tripi tropi ulepszenie. Dobra, mamy słoneczną paczkę, ale to zaraz.
Jeszcze potwieram te paczki. A mi się spać jakoś zachciało, ale dobra, widzowie, otwieramy. I tralalita trala! Jezu, widzowie, nowa. Ja już myślałem, że to będzie jakaś powtórka. Jezu, widzowie, udało się, nie? Naprawdę. No, tutaj lecimy dalej, widzowie. A, i widzowie, i to już by było tyle z tego odcinka, a więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, może na żywo będzie, ale i cześć!